Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Super Mario 3D World, a tak właściwie z dodatku do niego, czyli Bowser's Fury. Wiem, że dawno odcinka nie było, chyba około miesiąc, no było trochę innych serii do ogarnięcia, ale już jesteśmy. Ojejku, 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 i on też jest. Ej, dobra, dobra, a jak na przykład spróbuję zebrać, nie wiem dlaczego, ale jest tutaj takie słoneczko, mogę je... A, bo to jest to miejsce, ojejku. Ej, dobra, dobra, wiecie co? Powiem szczerze, że to nie jest... Znaczy, czy ja tu nie jestem bezpieczny czasami? Chyba jestem. Ale jestem cwany, ale jestem cwany. Schowałem się w miejscu, w którym on nic mi zrobić nie może, ale ej, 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 już widzę. Czekajcie, już widzę coś ważnego. O! O tak, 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 tak. Dobra, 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 zrobiłem coś bardzo dobrego i jestem z siebie normalnie dumny. O, proszę bardzo. Proszę bardzo, Bowser nieświadomie pomógł nam tutaj zdobyć coś takiego fajnego. Więc mamy. Nie no, fajnie, że zacząłem od razu odcinek, a tutaj taka walka. O, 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 dostał, ale on ma teraz długi pasek życia. Oj, nie będzie to proste, nie będzie to proste, moi drodzy. Ale musimy go pokonać prędzej czy później. Mam nadzieję, że prędzej niż później, no ale no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Niezmiernie cieszę się, że tutaj coś odblokowałem. Tak sobie chcę, czekajcie, wiecie co, zobaczyć, czy coś jeszcze jest? Nie, nie, dobra, tutaj już jakby nic nie ma. Tam jest jeszcze jedno do zdobycia. Ale to wszystko to nie jest takie wcale proste, to nie jest takie łatwe, jak się wydaje. Tutaj ostatnio, tak, tu miałem jakiś problem z tym związany. No ale zobaczymy, okej, mogę podejść tutaj. Tak chciałbym, o, robić coś takiego, ale to mądre. Mądre posunięcie ewidentnie. Ej, dobra, no tutaj coś, tu coś było jeszcze? Dobra, tak jakby... Dobra, tam są jakieś monety i w ogóle fajnie. Tu mógłbym wskoczyć na te... No tak, no ej, ale do... O, bo tu jeszcze można spaść. Ej, dobra, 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 czyli to można w ogóle wszystko niszczyć. Okej, mamy tutaj bonusik, ale tych bonusików mamy już tak dużo, że ich jakby specjalnie nie potrzebuję. Tam na górze coś jest, tylko nie wiem, czy ja jestem w stanie się... O, no właśnie tego się bałem. Tego się bałem, że ja mogę tutaj spaść. Nie no, musimy to dobrze ogarnąć wszystko. Jak jest możliwość, to no próbować zdobyć ile się da. Dobra, a jak spróbuję wejść na samą górę. A nie, dobra, znaczy no może i się da, ale ja tutaj monet sobie nazbieram. Tylko pytanie, czy tu jest jakby z któregoś miejsca jakaś taka szpara, żeby móc przejść? A może nie ma?
No ciężko, ciężko powiedzieć, co nie? No, gdzie tutaj tak właściwie możemy znaleźć przejście? To miejsce jest dość dziwne, dość specyficzne. Tam jakby coś się nad nami dzieje, w ogóle to, że to wszystko tak wiecie, no wygląda, jakby tutaj niczego nie było. Ej, a jakby tak... Nie, no już tak sobie myślę, co ja tutaj jeszcze mógłbym zrobić mądrego. Ale tutaj na pewno spaść nie można. Ja na dole też coś jest do zebrania? Aha, o. Znaczy, no niby coś jest, ale... Ej, dobra, może ja muszę przejść to wszystko. Kurczę, tylko tutaj zrzucają coś na mnie. Tak, tu jest w ogóle cała masa rzeczy do zdobycia. Dobra, to mogę zdobyć w ten sposób. Fajnie, mamy jedno z 5. Okej, tylko spróbuj się nie dać zabić. Nice. O! Nie! Ojejku, ale to zepsułem. Ale to okropnie zepsułem. Dobra, nieważne. Dajcie mi kolejny bonusik, bo przyda mi się. A tam zrzuca w ogóle typek też coś. No i tam pewnie coś jeszcze jest do zdobycia. Ja tutaj nic więcej nie ma. O, tu jeszcze mamy jakieś bonusiki fajne. Ale czy coś więcej? Nie, no nic nie widzę więcej. Dobra, tutaj skaczemy, tutaj uważamy. Strasznie dziwnie to wygląda, mówię wam, no naprawdę. Ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Wszystko jest, że tak powiem, do zrobienia. O, dziękuję. Ale nam pomógł. No i takie wsparcie to ja naprawdę szanuję. Rozejrzyjmy się, czy aby na pewno w tym niewidzialnym zamku, bo tak to chyba można nazwać, czegoś jeszcze nie ma. Dobra, tutaj nic więcej nie widać. O, jest trzecie, czyli na razie nie pominąłem żadnego chyba. Znaczy idę względnie poprawnie. No dobra, tam daleko jest, ale skąd ja mam wiedzieć, jak tam dojść? To tak jakby w ogóle od jakiejś innej strony próbować. Dobra, jakbym spróbował... O! Pięknie! Dobra, mamy ostatnie. Okej, ale może to będzie też sposób, żeby dojść gdzieś jeszcze. Dobra, rozglądajmy się tutaj. To miejsce jest niesamowite, słuchajcie. Niesamowite, takie niesamowicie dziwne, rzekłbym, ale jednak niesamowite. Ojej, no nie spadłem, na całe szczęście nie spadłem. Dobra, tego też mogę wyeliminować. To oni mi tak wcześniej tutaj denerwowali. Dobra, cały czas tak sobie wybijam to spod siebie, żeby... O kurczę! Dobra. Tu mogę spaść na sam dół i to chyba o to chodzi. No tak, tylko żebym... Dobra, wow! Dotarłem do tego miejsca, którego tak bardzo chciałem zdobyć. Czyli zobaczcie, żeby wejść tutaj, to naprawdę trzeba kombinować. Problem w tym, Problem w tym, że jeszcze tego miejsca tak jakby całkiem nie ukończyłem, bo jest jeszcze ten taki jedno mniejsze Cat Shines, które muszę zdobyć. O, okej, ciekawe, ciekawe, nie zaprzeczę. A, bo to pewnie jakieś wyjście łatwiejsze. Pewnie tak, to mnie wyprowadzi na zewnątrz, znając życie, tak jest. No dobra, ale jak zdobyć to jedno Cat Shines, które gdzieś tam mi umknęło? No dobra, dobra, czyli tak, tu wchodzimy na górę, no to bez wątpienia. Tutaj gdzieś chyba... Stąd się tutaj szło dalej, czy... Ojejku. Nie no, to miejsce to jest kompletne zło, naprawdę. Ej, to jest tutaj! Ła, dobra, bałem się, że to jest jakieś trudne, ale już mamy 3 zdobyte, bo no po takiej przerwie, jaką miałem, słuchajcie, od Mariana, od Bowser's Fury, no to ja jestem naprawdę zadowolony, że idzie całkiem, całkiem. Ojej, czyżby Bowser już tam zaraz miał gdzieś wyjść? Nie, no chyba nie. Zobaczmy sobie, tutaj na razie chyba nie mam nowych zadań. Tutaj jest jakiś cat pom pom counter attack. Bardzo fajnie. Tutaj na razie nie, no tutaj jest jeszcze też jedno do zdobycia. No mamy informację wszędzie, gdzie coś tam jeszcze, no Blast the Fury Blocks, to zawsze wiadomo, o co chodzi. Wiadoma sprawa, ale tak się staram rozejrzeć, gdzie tu najszybciej po kolejne, co nie? Czekajcie, to trzeba jakoś zahaczyć. Czekajcie, gdzie my tu jedziemy? Nie, nie, to tam nie ma sensu, wydaje mi się. Dobra, bym bardziej chciał już w te takie nowe obszary troszeczkę wjechać, tylko to żeby, no właśnie, to jakoś w ogóle zabłądzić mogę łatwo. Chyba... A, tutaj też przecież byliśmy, co nie? Jeśli dobrze pamiętam, to tak. Ej, bo tu są te koteły! Okej. Ej, ale te koteły to trzeba gdzieś, mam wrażenie, strasznie daleko zanieść. A to nie tędy mogę? Ej, nie wiem, szczerze... Szczerze, to nie, no na pewno nie. A tu coś mogę zrobić? Ojejku, kotełka wyrzuciłem. Dobra, wracaj, wracaj koteł. Nie, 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 nie. Tu trzeba na jakiś chyba, z tego co pamiętam, mówiliście mi chyba na... O nie, o nie, dobra, muszę go wyrzucić, słuchajcie. Koteł, tak jakby przepraszam cię bardzo. Ej, tu chciałbym znaleźć tutaj miejsce, które mogę... Ej, a tam jest rzeczywiście ta pływająca bryła lodu, może po niej. Kurczę, no może. Ojej, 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 ojej. Czy tutaj nie ma jakichś strasznych bloków, które może zniszczyć pan Bowser? Bo jeżeli może, to chciałbym skorzystać z tej opcji. Ojejku, ojejku. Ta muzyka w trakcie tego, co tu się dzieje, to jest szaleństwo.
Dobra, ojej! Dobra, coś tutaj się stało złego. Ej, bo tutaj jest jeszcze jedno, okej, dobra. No tak, tylko... Nie, teraz ja tam... Ojejku, ej, zaraz padnę, nie, nie, nie mogę na tego pozwolić, nie mogę na tego pozwolić. Żeby paść. Nie, no ja bym tutaj, mówię, przede wszystkim chciałbym znaleźć miejsce. Aha, już się skończyło, fajnie. Znaleźć po prostu te bloczki. Co tu się dzieje? Nie, no muszę przeżyć. O nie, nie, no przecież ja tu nic nie widzę kompletnie. Toż to jest nieuczciwe. Dobra, dobra. Marian, Marian. O, tu coś jest do wybicia. A to tylko głupia moneta, naprawdę? Tylko potem mnie, wiecie, syn Bowsera tu woła? Nie, no ja to muszę jakoś przeżyć. Ja to muszę jakoś przeżyć. Ale to nie będzie proste. Ale już wiem, czy... O, dobra. Super, super. Po prostu to, co się dzieje, to jest jakieś szaleństwo. Dobra, wiecie co, może i jest walka z Bowserem, ale ja chcę wejść na samą górę. Ja tu muszę użyć tej czapeczki do latania, jeżeli dobrze rozumiem. No tak, no bo tutaj przecież chyba innego mądrego sposobu nie wynajdę. Dobra. Tylko jak teraz dalej tutaj się szło? Ojej. Nie, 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 nie. Mam wrażenie, że... Dobra, Bowser uciekł. Okej, mamy jakieś plusy. Plusy, minusy i takie tam. Ale to mnie teraz nie obchodzi, słuchajcie. No muszę kombinować, muszę kombinować, bo... Chciałbym dostać się na samą górę, ale to naprawdę nie jest proste. To naprawdę nie jest proste, no bo tak, co z tego, że gdzieś tam wejdę sobie. A, nie mogę na tym latać dobrze. A ja nie da się tutaj jakoś od... Nie no, już po prostu rozkminiam, no bo wiecie, od tej strony na pewno jak tu na górę wejdę na ten mostek, to za dużo nie osiągnę. Niestety, no stety, niestety to nie o to tutaj chodzi na pewno. No ale dobra, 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 to nie, to trzeba po tych dziwnych schodkach takich tam polatać, polatać i w końcu dolecieć. Dobra, tutaj mogę na pewno szybciej w ten sposób. Dobra, jakoś żyję. Okej, super. Nie! Jeden błąd, jeden... O, jeszcze straciłem to, no super, no po prostu, no świetnie. Kurczę, jak tutaj latamy. Na lewo i prawo, nie no, nie no, nie no. Ten Bowser, powiem wam, że no... Z jednej strony te walki z nim są ciekawe, ale z drugiej strony, no niestety... Niestety, niestety takie wyprowadzają z równowagi, kiedy człowiek szuka czegoś innego. No nie zawsze będę się skupiał tylko na walce z nim. Szczególnie, że są jakieś takie, no niektóre te zadanka ciekawsze.
No nie, no, oj, proszę. Tylko nie do wody, tylko nie do wody, tylko nie do wody. Nie no, ja to wykombinuję, słuchajcie, no bo nie widzę tu łatwiejszej ścieżki, to jest ten problem. Wydaje mi się, że trzeba po tych schodkach, no i potem już chyba... W sumie to nie wiem nawet, czy ja na górę samą dam radę wejść. No ciężko powiedzieć, no ale póki nie zobaczymy, nie sprawdzimy, to się nie dowiemy. Na początku błyskawicznie te Cat Shines zdobywałem. No oczywiście chciałbym jeszcze dzisiaj coś tutaj zdobyć. Ojej, ojej. No i teraz pytanie... Ej, co się stało? Ekran jakoś nagle oszalał. Dobra. Mamy to. Mamy to. Czwarte. Czwarte dzisiaj. Nie no, słuchajcie, naprawdę ładnie. Naprawdę ładnie idzie. Ale wydaje mi się, że innej opcji, żeby dostać się na górę tak szybko nie było. A 20 sekund to naprawdę niewiele. No ale dobrze, dobrze, dobrze. Mamy kolejne. Szczęście niezmierne. Teraz trzeba by pomyśleć, gdzie my mamy tego naszego smoczka. Dobra, dobra, dobra. Jesteśmy na miejscu. Chodź, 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 chodź. Płyniemy dalej. Płyniemy dalej w nowe obszary. Ej, no bo tam to chyba nie byłem. Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba nie. Ej, mogę ich wszystkich rozwalić? Mam nadzieję. Mogłem, okej. Teraz co, teraz co? Tutaj nic nie widzę nowego. Mamy obszary, na które musimy bardzo uważać. Możemy tutaj też wylecieć w powietrze, pięknie. Super, super. Teraz okej. Nie no, ładnie idzie, ale... O co tu tak właściwie chodzi? Czy to miejsce doprowadzi... Czy ta ścieżka doprowadzi mnie w ogóle w jakieś nowe miejsce? Czy to takie, wiecie? O nie! <gasps> O nie! O nie, najgorzej, najgorzej! Ała! Dobra, nie, no dzisiaj to słuchajcie, obrywam. Obrywam, że aż strach. Ej, gdzie jest... Gdzie jest nasz smoczek? Ej, nie no, bez niego to ja sobie nie poradzę. O, jest, jest i on, jest i on. Znaczy smoczek, dinozaur, wiecie, wiecie o co chodzi. <laughs> Dobra, spokojnie, spokojnie, dasz radę. Ej, a coś tu jest, ej, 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 ej. Ej, dobra, wyjdziemy tutaj. Bałem się, że to miejsce mnie spali, ale to chyba tak nie działa. Potrzebujemy kociej łapki. Dobra, no trochę tych dzwoneczków zużyję tutaj. O... Wiecie co, to jest chyba tak na przyszłość do zdobycia. Bo co z tego, że to podnoszę, skoro nie ma opcji, żebym się tak dostał tam szybko. No dziwne trochę, dziwne.
Naprawdę dziwne. Dobra, tam jest jakaś chmurka, ale w ogóle te obszary to są jakieś takie na razie nie do ogarnięcia kompletnie dla mnie. Ale tam idziemy w jakąś nową część krainy. Nie no, dobra, dobra, dobra. O, widzę kolejne cat shines gdzieś tam świecące w oddali. Ładnie, pięknie. Czy tutaj coś może być? Ej, dobra, tu ewidentnie coś jest. Tu ewidentnie coś jest i ja muszę się przekonać, co to takiego. Dobra, wybijamy się. Wow! Wasteland Giga Bell, 40 do obudzenia. O nie, no to mnie nie stać. Dobra, według mapy jestem w tym miejscu, okej. Nie no, kotełków, a kotełków tutaj jest cała masa. Dobra, czyli no niestety nie przebudzimy tego miejsca. No szkoda, no jeszcze nie ma tak łatwo. Ale będziemy robić wszystko, żeby... O nie, kotełaz! Uj, dobra, bałem się, że go wyrzucę. Na całe szczęście, no chyba nie spadł, chyba nie spadł, miejmy taką nadzieję. Fury Shadow hops to it. Ej, o co tu? O kurcze, o kurcze, dobra, to jest... No nie, serio, muszę go gonić? No bez przesady. Nie żartujcie sobie. Kurczę, nie trafiłem w tamto. Dobra, dostał. Dostał raz, spoko. A! Dobra. Ojej, ojej, ojej. Dobra, biegnę, słuchajcie, kompletnie na ślepo. Dobra, muszę jakoś tutaj kamerą sterować. Dobra, to jest takie miejsce... Okej, ej, dobra, oj, oj, oj. To mi się nie podoba, szczerze mówiąc. Dobra, o, a ten już, zobaczcie, cwaniakuje. Dobra, dostał, dostał. Uj! O kurczę, bałem się, że teraz ja oberwę. Dobra, ucieka znowu. Okej. Dobra, najpierw tak go dogonię, żeby mieć tego typa z głowy. Dobra, dostał, super. Czyżby kolejna nagroda? Tak jest, ale idziemy, ale idziemy szybko. No i kolejna latarnia fajnie ogarnięta. No i tutaj musimy zebrać te wszystkie brakujące małe cat shines, żeby uzyskać kolejny bonusik. Tak jest, bardzo ładnie. Dobra, to by mi się przydał, szczerze mówiąc, dzwoneczek, ale na pewno go nie trafię, nie ma takiej opcji nawet. O, dobra, nie no, sam jestem w szoku, słuchajcie, nie tylko wy musicie być w szoku, ja sam jestem, że to się w ogóle udało. Ojejku, ojejku, ej, ale w sumie nie muszę biegać aż tak bardzo szybko, no bo wiecie, ja to tak biegałem jak szalony. O nie, o nie, o nie! Ej, ale w sumie dobrze, słuchajcie. Bo tu jest coś, co musi rozwalić Bowser, to może dobrze, że on się pojawił. Dobra, czekamy na niego. Gdzie on jest? Ojej, ojej, zaraz mi wszystko na głowę spadnie. A tu jesteś, cwaniaku. Dobra, czekajmy na jego uderzenie.
Czekam, aż strzelisz. Dobra, pięknie. No i chyba go dość szybko przegonimy. Nie, no co się dzieje? Słuchajcie, dzisiaj to ja w ekspresowym tempie to wszystko zdobywam. Naprawdę idzie całkiem, całkiem nieźle. Może być. Haha, uciekaj. Nie no, musimy go obić najmocniej jak potrafimy. Co z tego, że za 40 będę mógł, wiecie, użyć tego. Wolałbym, żeby oberwał tak mocno, jak tylko może oberwać. No więc będziemy próbować, będziemy próbować i jeszcze raz będziemy próbować. Okej, ale to cieszy. Okej, no spadłem troszeczkę niestety. Tak trochę smutno, ale no niestety tak się czasami dzieje. Dobra, wejdźmy na górę, bo to chyba... Tak, to mnie tak dość szybko tutaj transportuje. Okej, w sumie tutaj mamy kolejne miejsce, które mogę użyć. Fajnie byłoby jeszcze raz koci dzwoneczek tutaj trafić, no ale wiadoma sprawa. To jest fart, po prostu albo się uda, albo się nie uda. Ajajaj. Niestety, niestety. Dobra, nie, to niech zostanie. Dobra, tutaj wydaje mi się, że dobrym pomysłem jest zrobić tak. Zrobić tak, super. Mamy to. Teraz, kurczę, wiem jak to trzeba zrobić. Dobra, tak mi się przynajmniej wydaje, że wiem. W sensie, że powinniśmy zrobić to w ten sposób. Biegniemy tutaj. I teraz patrzcie na to. <gasps> No nie! Nie wierzę, nie wierzę, tam były niewidzialne schodki. Ja myślałem, że trzeba tak przeskoczyć. Nie no dobra, teraz nagle wszystko staje się proste i oczywiste oczywiście. A jakże? No ale masakra. Masakra. Dobra, to i tak musiałem ogarnąć, więc bardzo dobrze. No a tamto to brakujące, to teraz to jest absolutna łatwizna. Jest kolejny, nie no słuchajcie, no dzisiaj to tak jak mówię, będę to mówić jeszcze nie raz, nie dwa, ale <laughs> dzisiaj w ekspresowym tempie idziemy. Może i po przerwie jestem, ale wynik całkiem, całkiem. Dobra, super. Teraz co? Teraz musimy stąd wrócić. Tam widziałem, że jest coś, co może... Ej, tam się coś... A, no tak, bo to coś tam bardzo daleko jest, okej. O, tam są kolejne te znaki zapytania, tylko okej, no, chodź tutaj. Ojejku, zablokował się. Ciekawe, co to jest? O, dzwoneczek! Kurczę, dzwoneczek to ja biorę bez najmniejszego pytania. Dobra, tutaj 3. Dopiero co tą lokację odkryłem, a już 3 mamy. Dobra, tam jest jeszcze jeden znak zapytania, więc też fajnie byłoby od razu tutaj przyjść. Tylko 3 i będę miał już kolejne gigabella. Dawaj, Bowser Junior, dawaj, dawaj. Tu pewnie jest coś, co mieliśmy. No, tak właśnie, tak też myślałem. Tak też myślałem. Dobra, niech zostanie.
W tej formie. Dobra, tutaj jest tak, tu jest oczywiście to. Tu mamy jakieś przejście. Okej, zaraz zobaczymy co i jak. Możemy zjechać sobie tutaj kawałeczek. No tu jest bardzo ciemno, bardzo niebezpieczne tereny. Make the lightning house shine. Dobra, musimy to jakoś rozświetlić. A ja mogę lecieć w dół? Tak, mogę. Mogę, mogę, mogę. Dobra, tutaj pozbieramy wszystkie brakujące. Ej, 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 tam. Muszę gdzieś wlecieć pod... Dobra, muszę znaleźć, słuchajcie, sposób, żeby wylecieć tam u góry. Ale to chyba tędy. Nie? Kurczę, nie. Ej, zaraz, czyli to prowadzi mnie tutaj. Okej, dobra, poleciałem w to miejsce, chociaż nie do końca jeszcze chciałem tutaj przychodzić. Dobra. Oj, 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 ale to zepsułem. Dobra, brawo, brawo, Bowser. Brawo, jestem z ciebie dumny. Co tu mamy? O, akurat straciłem, to niech będzie. Czekajcie, no wydaje mi się, że musimy spróbować być może tutaj. O, tak, to był dobry pomysł. Wyskakujemy, mamy pierwsze. Tylko teraz znaleźć te wszystkie pozostałe oczywiście. Dobra, tutaj na górę kolejne rury. To jest takie miejsce pełne rur. O kurczę, bo oni strzelają. Dobra, dzięki Bowser. Kurczę, dziękuję. Dobra, musimy tu chyba jakoś O, wow! To bolało, cwaniaku. Ej, to jest... A, bo to też jest na górze. Ale zobaczcie, kurczę, pochowane to wszystko. Dobra, to teraz to trzeba będzie chyba normalnie... Chyba że wejdę w ten sposób. O, mogę i w ten sposób wejść, super. Nic więcej nie ma. Dobra, tam jest na pewno w rurze, na rurach nic nie ma. No, ojej, to chyba źle zrobiłem, że... Wiecie co? Mam wrażenie, że jednak to trzeba... Znaczy... Nie no, może dobrze robiłem, ale okej, wolę sobie zmienić na to. Kurczę, ale to ja muszę jakoś strzelić z tego, no przecież... Właśnie nie wiem w sumie, czy jak będę strzelać, to coś zmieni. No chyba że Bowserka wysłać. Ej, trafią one gdzieś? Nie, one będą się w kółko kręcić. Ej, Bowser, jakbym cię poprosił, żebyś tam coś rozwalił. Nie, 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 on tego nie rozwali. Ciężko powiedzieć, jak ja to mam tak właściwie... A, tutaj, okej, no i wszystko stało się jasne. Okej, wszystko stało się jasne, wszystko się stało oczywiste. Dobra, mamy to.
Teraz muszę bardzo uważać. No bo tutaj mogę wypaść, ale... Nie, nie, ja to muszę na razie chyba ominąć. Znaczy mógłbym to zniszczyć i mieć łatwiej, ale no... Ała! To nie był dobry pomysł. Nie tak, nie tak, źle pojechałem. W górę teraz, pięknie, dobra, w końcu się udało. I teraz wywołamy, tak, wielki efekt power upa. Oj, za szybko. Za szybko. Dobra, wróćmy się na chwilę. Niby wszystko fajnie i bezpiecznie, ale jednak wolę uważać. A dajmy mu... No, dajmy mu bumerang. Trzymaj, Marian. To co? To teraz jedziemy tak jak należy. Od razu możemy wjechać tutaj. Masakra. Co tu się dzieje? O. Okej, dotarliśmy. Dotarliśmy, słuchajcie. Jest kolejna latarnia, kolejny Cat Shines dzisiaj, no i bez wątpienia idzie sprawnie. To cieszy oczywiście. No ale jeszcze do wszystkich Cat Shinesów mamy no bardzo, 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 bardzo w ogóle Cat Shines, to ładnie odmieniłem. Dużo jeszcze roboty. Fajnie, że tutaj trochę ten obszar się oczyszcza, bardzo dobrze. No ale. A i mogę to zniszczyć? Ale głupie, nie mogę. Dlaczego? Ale tym już będę mógł. Tak, tym już mogę. O nie, Bowser nadciąga, słuchajcie, więc kończymy. Jeżeli odcinek wam się podobał, nie zapomnijcie oczywiście strzelić lajkacza, subskrybujcie, by być na bieżąco. A to tyle na dzisiaj. Tak więc do zobaczenia do kolejnego. Cześć i czołem na razie. Hej!